W dzisiejszej Ewangelii przedstawiona została scena rozmnożenia chleba. Scena, którą pewnie wielu z nas kojarzy nawet bez przeczytania tego fragmentu Ewangelii, która przewijała się wielokrotnie. Zwróciły moją uwagę dwie sceny. Może nie tyle sceny, co dwa elementy tej Ewangelii. Pierwszy ten element to samo rozmnożenie chleba. Zacząłem się zastanawiać, jak to technicznie mogło wyglądać. Tak totalnie po ludzku. W jaki sposób te chleby zostały rozmnożone? Czy, nie wiem, w momencie, kiedy Jezus je rozdawał, w momencie, kiedy były... No właśnie, jak to się mogło dziać? I jak tak się zastanawiałem, złapałem się na jednej myśli, że zastanawiam się, jak to się działo, kiedy właśnie to rozmnożenie się odbywało, a nie czy się działo. I to było takie <laughs> radosne zaskoczenie, bo no chyba tu kwestia wiary jest kluczowa, że wierzymy w to, że te cuda się zadziały. Tutaj mówimy o rozmnożeniu chleba, ale tych cudów było przecież o wiele więcej i raczej zastanawiamy się tak po ludzku, jak to się stało, jak tego Jezus dokonał, a nie czy dokonał. I to jest, myślę, taki fajny punkt wyjścia do naszej wiary, że wierzymy po prostu w to, że to się wydarzyło, ale nasz umysł taki ludzki, taki przyziemny, czasem po prostu włącza tryb analizy i zastanawia się, jak to się w ogóle wydarzyło. A druga myśl, która podczas tej Ewangelii mi przyszła do głowy, to towarzystwo Filipa i Andrzeja. <coughs> Był taki fragment, gdzie Jezus trochę podpuszcza Filipa, pytając właśnie, jak nakarmimy tych ludzi, wiedząc, że nie ma za bardzo czym. Chociaż on wiedział, że nikt nie wyjdzie z tego miejsca głodny. Ale bardzo spodobała mi się ta scena, że Jezus działa poprzez innych ludzi. Że mógłby sam załatwić tę sprawę. Mógłby pewnie chwila, moment i wszystko byłoby rozwiązane. Ale właśnie on zaangażował innych. Zaangażował innych, aby trochę poprzez nich działać. Aby oni byli wsparciem. I wydaje mi się, że w dzisiejszym świecie też tak może być, że to dobro, które dzieje się na tym świecie, dzieje się przez nas.
Przez Niego, ale przez nas. Więc chyba ta otwartość, jakby łącząc te dwa wątki, no właśnie, wiara w to, że Jezus może działać, mogą dziać się cuda, mogą dziać się cuda nawet i dziś. I one będą przechodzić przez nas. Będzie Jezus po prostu działał przez nas, aby te cuda się dokonywały. I też dziś, jutro, a może i w jakiejś bardziej odległej przyszłości.